Hej, witajcie w kolejnej recenzji z, cykl, z serii recenzowania na ekranie. I dzisiaj zapraszam Was na recenzję książki, którą prze- przeczytałam w dwa dni, gdzie ta książka ma prawie czterysta stron, a mianowicie jest to To nie jest do diabła love story. Tak, to nie jest do diabła love story. Jeśli chodzi o tę książkę, to ja ją wygrałam w konkursie, który organi- w rozdaniu tak naprawdę, który, który organizowała Luna z Jednorożec Czyta, to jest Bookstagram właśnie na Instagramie. I, I właśnie przyszła do mnie ta książka i dopiero przedwczoraj ja się za nią zabrałam. I, i powiem tak, jeśli chodzi o fabułę, to ona opowiada właśnie, że jest sobie Ella i Jonasz. <coughs> Przepraszam, jestem trochę przeziębiona, że jest sobie Ella i Jonasz. <clears throat> I oni chodzą oboje do liceum. To jest najlepsze liceum w, w województwie właśnie wielkopolskim. I oni w pewnym momencie właśnie no trochę się w sobie zakochują. To jest, jeśli chodzi o tę książkę, to jest to taki młodzieżowy romans. Więc, więc tak, nie wiem w sumie jak trzymać tę książkę, byście ją widzieli, może tak. I... albo tak, nie wiem. No, no. I, i właśnie wracając do opisu fabuły, że e, właśnie Ella ma siedemnaście lat, czy tam między siedemnastym a szesnastym rokiem życia właśnie. I ona pochodzi z Warszawy i jej rodzice właśnie kupili jej mieszkanie w Poznaniu, żeby ona się tam uczyła, bo miała studiować w Stanach, bo w ogóle jej rodzina właśnie jest w połowie amerykańska, w połowie polska. I, i jej rodzice dużo podróżują właśnie i ona ma skończyć liceum właśnie to najlepsze w Poznaniu i, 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 i tak. I właśnie mm, przechodząc do rzeczy, które mnie na początku wkurzały w tej książce, to że jest dużo angielskich imion, ale właśnie potem porozmawiałam z Luną i no i w sumie tak wyjaśniła mi, że dużo, że autorka sama, czyli Julia Biel, e, interesuje się Stanami Zjednoczonymi i, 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 i tak, i właśnie przez to jest dużo imion. No ale w sumie tak potem stwierdziłam, że gdyby miało być e, ciągle jakieś polskie imiona, to to, że już no straciłaby ta książka urok i, i, i tak.
I w ogóle przepraszam, że jeśli ta recenzja będzie bardzo chaotyczna, ale dawno nic nie nagrywałam, wyszłam trochę z wprawy i, i, i tak. No i właśnie porozmawiałam z Luną i ona mi tam wyjaśniła kilka rzeczy i, i właśnie się zakochałam w tej książce. Przeczytałam ją w dwa dni, co jest w ogóle rekordem u mnie, jeśli chodzi o grubsze książki. I, i, i tak, i właśnie jeśli wracając do opisu fabuły, to no to w ogóle rodzice właśnie Eli dużo podróżują, bo Ela właśnie uczyła się i w chyba Pekinie, w sensie w Chinach, i w Ameryce, i planuje właśnie studiować w Ameryce i w ogóle ona nie ma żadnych przyjaciół, bo z racji, że jej rodzice dużo podróżują, to, to właśnie no, nie ma żadnych znajomych ani przyjaciół i dopiero właśnie w tym liceum najlepszym w województwie właśnie wielkopolskim to poznała właśnie znajomych. I, i tak, i właśnie i taki maluteńki minus to to, że rodzice wywierają bardzo dużą presję na Ellę. Właśnie, że ona ma się uczyć najlepiej, że, że w ogóle ma nie popełniać żadnych błędów. I, i, i po prostu mm, jeśli chodzi o tak zbudowanie tej książki, to jest dużo takich e-mailów, jak znajdę, o, jest dużo takich, a nie będziecie widzieć, ale jest właśnie e, e-maile są zbudowane, że e, właśnie <clears throat> e, Ella jak pisze do rodziców, to dużo właśnie skreśla i w taki sposób wyżywa się tak emocjonalnie na rodzicach, którzy właśnie ją, no wręcz tak porzucili, bo nie mają czasu, żeby spędzać z nią e, e, właśnie życie i w ogóle, że dzieci dla rodziców to są takie e, przeszkoda w realizowaniu celów i marzeń i, i właśnie, właśnie tak. I właśnie widzimy na kartkach książki, że Ella jest wręcz taka no zasmucona, za, no ma pretensje do tych rodziców. Więc, więc tak. No i w sumie mm, e, jeszcze z takich ważniejszych wątków to em, z racji, że jest to w połowie amerykańska rodzina, to oni obchodzą święto Dziękczynienia. I jeszcze w pewnym momencie Ella dostaje zaproszenie od kuzynki z Ameryki, e, właśnie zaproszenie na ślub w Ameryce. I, i właśnie Ella e, udaje, że jest z Jonaszem, gdzie potem, gdzie potem się w sobie zakochują. I <clears throat> no i właśnie oni udają parę przed całą szkołą i całym światem. I, i właśnie ich relacja jest taka skomplikowana, bo oni z jednej strony coś do siebie czują, z drugiej jeszcze nie i to jest właśnie takie, takie no.
I, i właśnie mm, udają właśnie przed rodzicami i oni zawierają taki układ, żeby właśnie em, spędzić razem z rodzicami to, żeby właśnie Jonasz udawał chłopaka Eli. I on tego chłopaka udaje i potem jest właśnie taka, nie przechodząc właśnie do, nie przechodząc do, jeju, do spoilerów, to tego nie powiem, ale właśnie spędzają razem to święto dziękczynienia i potem planują wyjechać właśnie do Ameryki na to wesele, które ma się odbyć, odbyć bodajże w kwietniu, gdzie książka to trwa trzy akcja, trzy miesiące albo dwa. W sensie od września albo października do grudnia. I, i, i tak. I przechodząc do mojej, do mojej opinii, bo już za długo mówię o tym, mm, o fabule. To tak, na początku, na początku właśnie bardzo mnie to wkurzało, że były te angielskie imiona, że było to święto dziękczynienia, że w ogóle no dużo rzeczy mnie wkurzało, po prostu no jeszcze ten wątek romantyczny, gdzie wiem, że to jest książka z romansem, ale to jest tak naprawdę pierwszy romans, jaki czytam. <coughs> Jest właśnie pierwszy romans, jaki czytam chyba. I, i tak, i właśnie jestem jeszcze nieprzyzwyczajona co do tego, co do tego gatunku, ale właśnie potem im dalej w książkę, to tym bardziej się wciągałam. Właśnie plus tej książki, że ona jest bardzo wciągająca. I, i właśnie mm, jeszcze z racji, że ona ma bardzo dużą czcionkę i właśnie większość stron to jest właśnie takie, że są es em esy, w sensie na WhatsAppie wiadomości i tutaj jeszcze są emotki i jeszcze z racji, że są... E, gdzie to było? Gdzie to było? Pokażę wam właśnie. O! Jest jeszcze kilka takich stron, to po prostu tę książkę czyta się bardzo szybko. I no, ja przeczytałam w dwa dni, bo jeszcze właśnie audiobooka miałam. I, i, i tak. No i ja oceniłam książkę, na początku miałam dać jej trzy na pięć gwiazdek, ale po prostu potem to zakończenie, zakończenie było po prostu takie urwane, że na pewno będzie drugi tom. I, i po prostu ja jak przeczytałam tę książkę, to od razu napisałam do Luny, że ja potrzebuję na już teraz drugiego tomu. I dobrze, że drugi tom jest w bibliotece miejskiej. Mam nadzieję, że uda mi się go upolować. I, i tak, mam nadzieję właśnie, że jak pójdę jutro do biblioteki, to uda mi się wypożyczyć ten drugi tom i kolejne książki z tego uniwersum. I, i tak. No, ja Wam polecam gorąco tę książkę i, i cóż, kupujcie, czytajcie, czy jest właśnie na Legimi i Audiotece, audiobook i e-book, więc, więc tak.
No, właśnie jestem zakochana w tej książce i, i mam nadzieję, że ktoś przeczyta tę książkę z mojego polecenia. I przepraszam, że właśnie ta książka była bardzo chaotyczna. Boże, że ta recenzja była <laughs> bardzo chaotyczna, ale ja jestem po prostu jeszcze świeżo jakby po emocjach, mimo że ja skończyłam tę książkę koło, no po prostu wczoraj w nocy, to te emocje dalej mnie trzymają. Więc po prostu to zakończenie, że było takie urwane, że na pewno będzie kolejny tom, to jak mówiłam, ja potrzebuję drugiego tomu na już teraz. Więc myślę, że to na tyle z tej recenzji. I właśnie mam teraz takie postanowienie, że każdą książkę, którą przeczytam, to chcę Wam nagrać recenzję. Więc mam nadzieję, że to mi się uda. Jestem teraz w trakcie czytania Zmierzchu. Przeczytałam jakieś sto stron właśnie w nocy i, i tak, i właśnie dzisiaj będę kończyć Zmierzch. Więc to na tyle. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli recenzja się Wam spodobała, to lajkujcie, subskrybujcie i zapraszam do dyskusji w komentarzu. Więc trzymajcie się i cześć.